To, co nie tak dawno było tylko odległym marzeniem, stało się faktem. W piątkowy wieczór strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Mąkoszycach w towarzystwie kolegów z innych jednostek oraz licznie zgromadzonych mieszkańców uroczyście przywitali nowy średni samochód ratowniczo-gaśniczy marki MAN.
Marzenia się spełniają, na pewno na tych marzeniach nie przystąpimy. A bardzo chciałbym też podziękować z tego miejsca tutaj pani Katarzynie Sójce, naszemu wójtowi Wiesławowi Berskiemu, wszystkim radnym, wszystkim moim chłopakom, mieszkańcom, a przede wszystkim żonie, która wytrzymała to wszystko przez te 7-8 miesięcy takiej ciężkiej pracy, gdzie mnie częściowo w domu nie było, bo cały czas coś związane było z tym autem i z remizą.
Nowy nabytek strażaków kosztował 1 658 040 zł.
Ten samochód ma na wyposażeniu zbiornik 4000 litrów wody, 400 litrów środka pianotwórczego, sprzęt hydrauliczny, tak jak tutaj widzimy. Mają szybkie natarcie, jest wyposażony 4x4, także możemy też jeździć w ciężkim terenie. No, samochód, można powiedzieć, spełnia wszystkie marzenia i funkcje. Możemy teraz jechać, nie musimy czekać na wspierającą jednostkę, możemy sami już zacząć działać.
Nowoczesny samochód to nie jedyny powód do radości. Niedawno zakończono także rozbudowę remizy, co otwiera przed jednostką nowe możliwości. Dzięki temu druhowie mogą ubiegać się o włączenie do krajowego systemu ratowniczo-gaśniczego.
Właśnie z panem komendantem i z naczelnikiem PSP Ostrzeszów żeśmy rozmawiali i prawdopodobnie w tym roku już październik, listopad wejdziemy jeszcze do krajowego systemu. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mamy nową remizę, nowy samochód. Na pewno na laurach nie spoczniemy, bo dalej się dokształcamy, szkolimy. Chłopacy zawsze chętnie są do wyjazdu. Myślę, że już teraz nie będzie w tym momencie takiego, jak to mówiłem zawsze, dymu, kto pierwszy, ten lepszy, tylko już możemy w 12 wyjeżdżać, nie w 6.
Powitanie nowego wozu ratowniczo-gaśniczego w Mąkoszycach odbyło się wieczorem w piątek 28 lutego. Druhowie zaprosili nie tylko przedstawicieli władz, ale też mieszkańców. Przyszedł tłum. W organizacji oprawy pomogli strażacy z zaprzyjaźnionych jednostek. Gdy samochód wjechał na plac, przed salą wiejską rozpoczęło się huczne świętowanie.
Trzeba było poczekać troszeczkę, ale mam nadzieję, że tym bardziej to myślę, że będzie taką satysfakcją dla strażaków, bo nie tylko nowy wóz strażacki, ale również przebudowa remizy OSP w Mąkoszycach stała się też faktem. I tak naprawdę my się bardzo cieszymy, że udało się na ten cel tutaj, na tą inwestycję pozyskać środki z Polskiego Ładu, z PGR-ów.
Gdzie tak naprawdę z budżetu gminy wydaliśmy na tą inwestycję niecałe 200 tysięcy. Także my się cieszymy z jednej strony, że strażacy z jednostki OSP Mąkoszyce mają nowy wóz bojowy, o którym marzyli, i nową remizę, a my się cieszymy, że niewielkim nakładem udało nam się to zrealizować.
Rozbudowa remizy była priorytetem dla druhów, ponieważ ich dotychczasowa siedziba mieściła się w niewielkim murowanym budynku z jednym garażem, małą szatnią i trzema niewielkimi pomieszczeniami socjalnymi. Dzięki funduszom z rządowego programu Polski Ład wynoszącym 2 800 000 złotych sytuacja ta znacząco uległa poprawie.